No cóż widzowie, ten film w zasadzie nigdy miał nie powstać, nigdy go nie miałem w planach, no ale niestety wydarzyło się to, co się wydarzyło. A co to zaraz Wam dokładnie powiem. No chciałbym też być z Wami szczery, bo jak to w social mediach często bywa, yy, wszyscy się chwalą swoimi sukcesami, wszyscy mówią, jak to jest fajnie, no a życie takie nie jest i, i niestety czasami zdarzają się też yy, pewnego rodzaju porażki. No ale właśnie, co tak naprawdę się wydarzyło? Szczerze mówiąc widzowie, ja sam do końca nie wiem. Siedzę już w motoryzacji jakiś czas, no ale nigdy nie spodziewałem się, że przydarzy mi się taka sytuacja, a tym bardziej w tym samochodzie, gdzie naprawdę dbałem o, o ten samochód i było to moje oczko w głowie. Ta historia wyglądała w ten sposób, że jechaliśmy sobie normalną trasę z Warszawy do Wrocławia, totalnie bez żadnych szaleństw, sto trzydzieści na godzinę, przejechaliśmy tak około trzystu kilometrów z tego co pamiętam i nagle samochód zaczął stukać, ale to nie był taki stuk, wiecie, delikatny. Ja myślałem, że to, to paski, ale po chwili jak zacząłem przyspieszać i usłyszałem te stuki, to już wiedziałem, że to pasek chyba nie jest. Zjechaliśmy na mopa, wezwaliśmy lawetę. Przypominam, że to w ogóle była północ, to tam dwudziesta trzecia północ, więc bardzo późno. I tu podziękowania dla S B Brothers, nie wiem czy dobrze to wymawiam. Wielkie podziękowania dla nich, to oni mnie tak naprawdę przyjęli o północy w sobo- z soboty na niedzielę, za co dziękuję Wam bardzo, chłopaki. Jak ktoś będzie we Wrocławiu i będzie potrzebował jakiegoś serwisu, to koniecznie do nich wpadajcie, bo naprawdę uratowali mi życie, bo no, bez nich byłoby troszeczkę ciężko. Decyzja padła na to, że zabieramy ten samochód po prostu do Matiego i sprawdzimy, co się dzieje. Co tak naprawdę mogło się stać? Jest wiele rzeczy, które mogło się stać, ale to są trzy z nich, które są najbardziej prawdopodobne. Pierwsza, czyli koło pasowe. Jest tak zwane koło pasowe, które we wnętrzu w M cztery jest aluminiowe, na zewnątrz jest gumowe. Mogła być szansa, że po prostu rozwarstwiło się, mogło się po prostu rozwarstwić i zacząć uderzać o blok silnika, przez co koło pasowe robi dokładnie taką samą, taki sam dźwięk jak panewka, do której przejdziemy zaraz. Druga rzecz to popychacze. Też bardzo możliwe, to już troszeczkę gorszy scenariusz, bo koło pasowe jest jakby najtańszą opcją z tych wszystkich. Popychacze są troszkę droższe, ale nadal jakby nie ma tragedii. Mogło się coś stać ze smarowaniem. Dźwięk dochodził w głównej mierze z góry silnika. No i trzecia rzecz, najgorsza, panewki. Jeśli okaże się, że to są panewki, no to tak naprawdę Silnik niestety będzie musiał zostać wyjęty z tego samochodu i w zasadzie trzeba będzie zakupić nowy, bo remont, a kupno jakby podobno nie opłaca się po prostu remontować silnika, który jest po panewce, tylko lepiej włożyć nowy z nowym osprzętem albo przełożyć stary osprzęt, osprzęt. Także bardzo bym chciał, żeby to było koło pasowe, a bardzo bym nie chciał, żeby to była jednak panewka. Oficjalne pierwsze podejście do ekspertyzy pacjenta.
Tak jest. O, przynajmniej czysty silnik.
Widzowie, zaczniemy prawdopodobnie od tego, żeby no rozpiąć filtr oleju, no zobaczymy, no.
Szmateczkę mogłem jakąś przy...
Paradoksalnie może się wydawać, że to jest taka pierdoła, ale jak tu będą opiłki, to znaczy, że
Trzeba wymienić na nowy i będzie dobrze. Ale co?
yy, filtr oleju <laughs> czy silnik. I niech was nie zmyli ten mój pozornie dobry humor. To reakcja na stres związana z tym, co zaraz miałem zobaczyć. Proszę, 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 błagam.
Widzę tu opiłki.
Niedobrze, niedobrze.
Pana.
No są opiłki, panewa.
Przypawa, jak mamy taki brokat, to jest brokat już z panewki. I to nie jest y, ta warstwa panewki adaptacyjna, tylko to już jest miedziana, taka już zużyta.
Ale pytanie, czy to teraz yy, obróciło ją, czy nie wiadomo.
To teraz nie wiadomo. Ekspertyza silnika nam powie. Rozłożenie na śrubki.
I w tym momencie doszło do mnie, że spełnił się właśnie najgorszy możliwy scenariusz. Teraz pojawia się tylko pytanie, co dalej?
Opłaca się ten y, robić silnik, czy nie?
Czy kupić inny?
I kupić drugi i go zrobić.
Ale to wtedy złożyć z dwóch? I jeden?
Nie ma, no, co tutaj z dwóch składać, no mógłbyś osprzęt jedynie, tak?
Osprzęt, znaczy, bo wiesz, są
Cooler i jakieś inne takie rzeczy.
wymiennik ciepła, te rzeczy to by się dało.
Tak. Yy, co nowe, to, to nowe trzeba było dać i, i tyle, tak? A pytanie, w jakim stanie turbosprężarki? Pytanie, czy ten piec za dwadzieścia koła będzie z turbosprężarkami, czy nie.
Bez, bez.
Bez. No to sam słupek.
On jest, yy, z, sam słupek zazwyczaj jest, no.
No, no to cały osprzęt trzeba było wrzucać.
Sam jest, czasami trafiały się jakieś za piętnaście same bloki, bloki, wiesz, tylko, no ale to blok nas nie urządza.
No. Mhm. No nie. Roz, rozbiórka i rewizja, nie?
I wtedy można ewentualnie zamawiać parts.
Mhm. I dobrze by było, można by było zrobić tak, że
Bo jak ja już, jakbyśmy mieli to składać, to już trzeba, ja już te panewki tak mocniejsze, bo jak złożymy, ogólnie jak wyjmiemy to, co jest i złożymy na tym samym osprzęcie, sterownik, to wszystko, to ta fura będzie działać tak, jak działał poprzed-, na poprzednim silniku, będzie miała zagrane to samo, bo sterownik jest ten sam i wszystko.
Słuchaj. Tak, tak, tak. Mhm. No tak. No tak. Raczej nie powinno być dużej różnicy, nie? Jeśli y, tamten nie będzie zmęczony silnik, jakby miał być podmieniony silnik. A jeśli naprawa tego silnika, no to my nie ingerujemy tutaj w kompresję, zużycie y, tłoków czy coś, no chyba że będzie coś zużyte, tak?
Czyli w zasadzie góra, góra zrzucana, dół robiony, góra zarzucana, ale też pasowałoby już do niej zajrzeć, jak już mam ją na wierzchu.
Ogólnie to tak byśmy, i tak byśmy sobie głowicę mogli zdjąć i tak, no bo jest dużo syfów, tak, żeby to dokładnie wyczyścić, no i zrobić rewizję wszystkiego, tak, no bo wyjęcie silnika, no to już jest duża operacja, trochę głupio nie zdjąć głowicy, nie zrobić uszczelniaczy zaworowych, uszczelki pod głowicą.
Popychacze i te i te. Ale jak będziemy to robić, to trzeba wyjąć i tak piec cały. Czy chcesz na samochodzie?
No tak, bo skrzynię musimy wyjąć, żeby wymienić wał ewentualnie.
Nie no. No tak, no. Od, odpiąć. No.
No.
No nie wiem, nie wiem, muszę przemyśleć, bo czy to się opłaca robić, czy to się sprzedać.
Można zawsze kupić się rozbitka.
No właśnie nie ma. Przed, podatek dwadzieścia pięć procent teraz od...
A kto powiedział, że ze Stanów?
To to są G osiemdziesiąt rozbitki.
No właśnie.
I co z G osiemdziesiąt aplikować rzeczy tutaj?
No, może, może by się udało coś, coś wystukać.
Taki kurde project?
No.
Słuchajcie widzowie, no tutaj hajs is the limit.
Hajs the limit, <laughs> dokładnie.
Hajs is the limit.
Także zapraszamy wszystkich sponsorów.
Na razie tak. Ktoś chce wspomóc projekt, to, to zapraszam.
Zapraszamy z częściami. Chętnie, chętnie odbierzemy.
Oj tak, zwłaszcza mechanicznymi. No nic, ja muszę się przespać z tym wszystkim i przeliczyć to i zobaczyć, co tu robić.
No tak, no.
Nie sądziłem, że mnie to spotka. A wiecie, jaki jest paradoks? Trzy tygodnie wcześniej filmik Idealny daily, B M W M cztery po czterech latach, jak się sprawuje i piąty bieg. Smali mówię, zajebiście się jeździ, widzowie, zajebiście. Trzy tygodnie później. Nic, zobaczymy.
<laughs> Takie déjà vu z tego, bo siedzieliśmy tam i liczyliśmy rzeczy do panelu.
Tak, bo w ogóle widzowie to też jest ciekawy przypadek, bo trzy miesiące temu siedzieliśmy przy tym stole i ja mówię na tego, słuchaj, no sto siedemdziesiąt tysięcy się zbliża.
Ja pierniczę.
Ja nie wiem, czy te panewki w końcu były robione, czy nie były robione. Mówię, może wymienimy, tak do tego. No i potem...
I po nowym roku mieliśmy ustalić termin dokładny i ruszyć.
No i to ustaliliśmy, ale na razie termin na zmianę silnika. I tak szczerze mówiąc, widzowie, mam ogromny dylemat, bo z jednej strony wiem, że naprawa tego samochodu będzie kosztować mnóstwo pieniędzy, mnóstwo cierpliwości i wiem, że ten samochód no, prędko po prostu nie wyjedzie i po prostu może łatwiej byłoby go sprzedać w takim stanie, jak jest.
Ale z drugiej strony mam do niego niesamowity sentyment, bo jest to jakby no część mojego kanału, część mojej twórczości. Zrealizowałem z nim wiele, wiele fajnych materiałów i przede wszystkim nieprzerwanie przez prawie te cztery lata dawał mi mnóstwo fanu najzwyczajniej w świecie. Także powiem wam, że sam nie wiem. Dajcie znać w komentarzach, co wy byście zrobili, a tymczasem widzimy się w następnym materiale. Mam nadzieję, że nieco weselszym niż, niż ten.